Siemaneczko, mam nadzieję, że smakował Wam jajeczko. My wracamy po świętach z wynikami naszego konkursu o deskorolkę Fish Skateboards. Ja jestem Mięciel, a Wy oglądacie Miejskie Sporty TV. Na początek kilka słów wyjaśnienia. Wiele osób pytało się, co się dzieje z bombą. Bomba niestety, jak to ma zwyczaju, postanowił się wysadzić, ale wraca już niedługo w kolejnych odcinkach, także nie martwcie się, niedługo go zobaczycie. Jesteśmy bardzo zadowoleni z liczby osób, które wzięły udział w naszym konkursie. Niestety nie byliśmy w stanie przeprowadzić losowania wcześniej, ale w związku z tym postanowiliśmy Wam to jakoś wynagrodzić i tak jak już wcześniej mogliście się dowiedzieć na naszym fanpage'u, postanowiliśmy dosponsorować kilka dodatkowych nagród. Nie przedłużając, przejdźmy do losowania. Na początek wybierzemy 5 dodatkowych nagród. Pierwszą nagrodą będzie taka oto czapka Miejskie Sporty. A czapeczkę wygrywa... To jest moja maszyna losująca. <laughs> Czapeczkę wygrywa Jakub Gole. Drugą nagrodą dodatkową będzie Skate Tool. A Skate Toola wygrywa... Zaraz, momencik. Jakub Czaja. Gratulujemy. Trzema ostatnimi nagrodami pocieszenia będą 3 bony o wartości 50 zł na zakup dowolnej deskorolki Fish Skateboards. Pierwszy bon wygrywa Aleksandra Liczek. Drugi bon wygrywa Asia Ludwiczak. I trzecią zniżkę o wartości grubych 50 zł wygrywa Amelia Szyszka. A teraz nagroda główna. Gwóźdź programu, czyli deskorolka Fish Skateboards. Proszę bardzo. Nastąpiło zwolnienie blokady. <laughs>
Maszyny losującej.
Tak, i deseczkę. Deseczkę wygrywa Paulina Zajdziska. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy i prosimy o kontakt na Facebooku lub naszym adresie mailowym sklep@miejskiesporty.pl. Pamiętajcie, aby obserwować nas na Facebooku, Instagramie, subskrybujcie nas na YouTubie i jeżeli Wam się podobał konkurs, zostawcie oczywiście pod tym filmkiem łapkę w górę. Do zobaczenia!